Sanxiang Hao, Cincie. A dzisiaj, moi drodzy,
Siemano, z tej strony Żółty, no i w końcu się doczekaliście, bo tak, to jest odcinek o Q&A, czyli pytania, jakie zadaliście z dobre 2-3 <laughs> miesiące temu, jakoś chyba na początku wakacji. I dzisiaj będę na nie odpowiadał. Także zostawcie lajka, suba, tu macie listę 10 ostatnich osób, które zasubskrybowały mój kanał. Pytanie do Q&A, WOT, czy można płakać pod wodą?
How are you? I am under the water.
Czy krematorium na mapie Studzianki oferuje zniżkę ofiarom podpalonych czołgów? Póki nie ma obiekta 156O, to nie. I zmienili Studzianki, mapę, więc tym bardziej nie. Off top, dlaczego nie ma psiego żarcia o smaku kota? <laughs> I w sumie jak o tym pomyślę, to dobre pytanie to jest. <laughs> Nie mam pojęcia. To ja zadam najważniejsze dwa pytania do Q&A. Kiedy nagrywamy w końcu test Jaboli z Cikulem? Wiesz co, Skifbaca, powiem ci, że boję się, że te testy Jaboli by mnie zmiotły tak z planszy, że zamieniłby się w poziomkę 13.
O kurwa, jednak nie przeżyję.
Czy wiesz może, w której Castoramie można kupić płytę tektoniczną?
Nie wiem, choć się domyślam.
My nadal czekamy na randomizera. Słuchajcie, jeżeli chodzi o randomizera, no dzisiaj jest 8 września i mogę wam zaspoilerować. <coughs> Kurwa, moje gardło. <coughs> Słuchajcie, mogę wam powiedzieć, że seria z randomizera cieszyła się tak wielką popularnością, ciągle o niego pytacie cały czas i mogę wam powiedzieć, że już jest bliżej niż dalej i to naprawdę wręcz za rogiem, więc naprawdę to jest kwestia, mi się wydaje, nawet dni, aniżeli tygodni. Także czekajcie, będzie naprawdę sporo filmów z randomizera i będą to duże filmy i mam nadzieję, że wam się będą podobały. Już niedługo randomizer na kanale. Czy myślałeś kiedyś o tworzeniu z Nexiem i ekipą materiałów niezwiązanych z WOT-em, na przykład przegląd grupek starych bab na Facebooku, etc.? Między wami jest dobra energia i myślę, że mogłoby się to udać. Najlepiej na osobnym kanale YouTube. Pozdro. Powiem tak, to nie byłby jakikolwiek głupi pomysł. Myślę, że jakkolwiek miałoby to sens rzeczywiście, ale wpierw muszę ogarnąć swój kanał na YouTubie, czyli yellowwotpl, na którym teraz oglądacie tego Q&A. Zobaczyć po prostu, znaczy stworzyć bardziej filmy, które chcę stworzyć, żeby była ta regularność, te 2-3 filmy w tygodniu, były live streamy i może jak to wszystko już tak ładnie wszystko sobie zrobię na tym kanale, to może gdzieś pomyślę o tym, aczkolwiek na razie planów nie ma. BTW, w jaki dzień byłeś na Osace? Szczerze nie pamiętam, byłem tak zmęczony, to była chyba, ja wiem? To była chyba sobota? Chyba sobota. Co jest lepsze i dlaczego? Aston Martin czy Jaguar?
Toyota.
Czy będzie jakiś crossover z Hallackiem? Jeżeli chodzi o crossover z Hallackiem, no to chciałbym. <laughs> Myślę, że to by było mega śmieszne takie zderzenie po prostu kogoś starszego z WOTA, czyli Hallacka, i takiego kogoś młodszego z WOTA, czyli mnie. To naprawdę śmiesznie to wyglądało. Aczkolwiek wydaje mi się, że raczej nie byłoby na to szans żadnych, no bo Hallack jednak z innymi youtuberami bardzo rzadko cokolwiek nagrywał i to bardzo dawno temu, więc wydaje mi się, że raczej nie, aczkolwiek od kilku ładnych miesięcy mam w głowie serię, tylko że tam mega dużo trzeba rzeczy zrobić, żeby jakkolwiek to działało, z innymi youtuberami. Jeszcze nikt kompletnie nie wie, o co chodzi, tylko ja i najbliżsi tutaj znajomi, aczkolwiek jeżeli to wypali, to będziecie wiedzieli, że to jest to i raczej w tym roku nie spodziewajcie się niczego takiego, ale może w przyszłym roku. Kurde, czemu cię na tej Osace nie spotkałem, w jakiej ekipie byłeś? Pozdrowienia od ekipy z Zielonego Forestera z boksem na dachu. Generalnie rzecz ujmując, ja na Osace byłem, już sobie nawet sprawdziłem, 1 lipca. No i w jakiej ekipie byłem? No znajomych ekipie byłem i mogę wam pokazać chociażby zdjęcie, o, miaty tutaj, o. Jeśli miałbyś wybrać jeden czołg, którego nie ma w WOT na PC i dodać go do WOT Blitz, to jaki by to był?
O kurwa, rakieta! Spierdalać! Kurwa! Waffentraga! Weźmy eine Panzerkampfwagen!
Jak byś ocenił swoją historię na YouTube? Co twoim zdaniem wyszło ci dobrze, a co źle i co najbardziej podoba ci się w twojej przygodzie, a co najmniej? Znaczy się, powiem tak, mi się ogólnie YouTube i robienie filmów podoba, ja lubię to robić, lubię nagrać sobie ten film, lubię go później zmontować, czy to był jakiś śmieszek kiedyś, czy randomizer niedługo, czy nawet inne filmy z przeglądu, czy nie wiem, nawet głupi Allegro, World of Tanks na Allegro jak było. Lubię to robić rzeczywiście i robię to od 7-8 lat i to dalej nie nudzi mi się, więc to już raczej zostanie ze mną na dłużej, chyba że naprawdę coś się nie wiadomo co stanie. Co wyszło mi dobrze? No to na pewno mogę powiedzieć, że ogół i community, które zostało stworzone, że tak powiem, nie? No to mogę przyznać, że rzeczywiście community jest fajne na moim kanale. To jak najbardziej mogę przyznać. Co mi się nie podoba w mojej przygodzie najmniej, no to na pewno ban na poprzednim kanale, bo wydaje mi się, że gdybym tego bana nie miał, to już bym mógł rzeczywiście gdzieś tam aspirować wyżej. A tak to jeszcze, jeszcze trochę mi brakuje, mi się wydaje, nie? Ale jakby jest dobrze, ja wierzę w to, że kiedyś odzyskamy te wszystkie subskrypcje i będzie lepiej. W końcu mój mały, mały cel, moje małe marzenie zostanie spełnione, te 100 tysięcy. Może się uda kiedyś za jakieś 25 lat, zobaczymy. Kiedy trzymałem na typie 5 Heavy? Na nim obecnie mam chyba 80 coś procent. Typ 5 Heavy jest tak dojebaną maszynką, że naprawdę prędzej czy później to zrobię. Nie wiem kiedy, wpierw muszę zmontować dla was odcinek z 2.8 trójki z markowania. No i to będzie naprawdę ciekawy odcinek i jeżeli tamta seria się powiedzie, to będzie kontynuacja i będą inne filmy z różnego głupiego markowania. Jak chociażby, nie wiem, AT7 z magazynkiem, czy Pato 9 tieru z trollem. Tak, takie są plany między innymi. Pomidorowa z ryżem czy z makaronem? Jak można jeść pomidorową z makaronem? Czy wy ludzie... Nie rozumiem. Jak można nie, a jeszcze nitkowany.
Kiedy randkowanie na stream? Na razie w planach na streamach jest World of Tanks i w przyszłym tygodniu najprawdopodobniej będzie My Summer Car w końcu. Patrzę tak tutaj na bok, bo mi kamerka lagowała czasami, nie wiem. Kamerka jest do dupy tu w ogóle, ale działa, działa. A randkowanie kiedyś na pewno jeszcze się pojawi. Czy naprawdę sąsiad zaczął napierdalać? Ja nie wiem, czy wy to słyszycie, ale kurwa, no młotkiem przez ścianę to tak średnio nie usłyszę, nie? Może ogarnie, że teraz nie nagrywam. Jak jest zamknij się w kodzie Morsa? Pokażesz dźwig żuraw? Już myślałem, że zaraz powiesz dźwig, ale nie. Pokażę wam żurawia, żurawia pokażę, dźwigu nie mam. A muszę wstać. Pa, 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 pa. O, to i oto on, patrzcie jaki wielki. Największy żuraw w mieście. Tak, to jest żuraw i nawet nie próbujcie mnie dzisiaj wkurwiać, że to dźwig. Co sądzisz o tym nowym boisku KFC w Ostrowie? I czy będą filmy z grania tam w koszykówkę? Jakby spójrz na mnie i pomyśl sobie, czy ja lubię uprawiać sport, czy jednak KFC to jest bardziej moja domena jedzenia. <laughs> Ale odpowiedz sobie sam. Czy powstanie kiedyś arciarze? Mam jakiś pomysł rzeczywiście na tych arciarzy, ale nie chcę, żeby to było po prostu jakieś lamentowanie samo, jakieś samo hejtowanie, tylko jakaś konstruktywna krytyka. No i co za tym idzie, mam pomysł jeszcze głębszy odnośnie tych arciarzy, żeby jeszcze bardziej się w to zagłębić i zrobić coś specjalnego. Nie mówię, że film Husarze taki był, bo myślę, że ze Skibacą idealnie żeśmy ich podsumowali, aczkolwiek jest plan na arciarzy, ale to raczej nie w tym roku. Raczej nie. Czy powstanie kiedyś kolejny iceberg? Co do iceberga, muszę wam powiedzieć, że mam dwa pomysły. Nie będę zdradzał tego mniejszego, którym na razie się nie zajmuję, aczkolwiek muszę powiedzieć, że będzie on równie ciekawy. Wy pewnie pytacie o kolejną część dużego iceberga. No i muszę wam powiedzieć, że na razie jest segregowanie samych tematów, to znaczy kolekcjonowanie ich, bo uwierzcie mi, że już za dużo rzeczywiście tych tematów z WOTA nie ma, takich na czwartą, piątą warstwę. Jest dużo ciekawostek, aczkolwiek myślę, że jak dobrze pójdzie, to w tym roku już scenariusz i gdzieś tam nagrywki będą i przyszły rok raczej to będzie domena drugiej części Iceberga i kontynuacji tej mini historii. Także zobaczymy. Iceberg na pewno będzie, jest jakkolwiek wdrażany, że tak powiem. Kiedy Śmieszek Czołgisty. Ze Śmieszkiem Czołgistym mam taki problem, że mi się go nie chce robić po prostu. <laughs> No ja nie wiem, jak mam o to powiedzieć po prostu. Jest jakiś tam plan, chciałem robić tego Śmieszka Czołgisty, aczkolwiek wydaje mi się, że Śmieszek Czołgisty jest dosłownie gdzieś tam, tam na dole, tam sobie leży, a taki na przykład Hades od Skibbacy sobie tam na górze siedzi i mam wrażenie, że Śmieszek trochę <laughs> nie dorównuje, aczkolwiek dawno temu go robiłem. Jak już bym coś chciał takiego zrobić, typu śmieszek czołgisty, to wolałbym zrobić coś w stylu Hadesa i powiedzmy Hades czołgisty. Tyle, że wpierw musi mi się zachcieć, aczkolwiek nie mówię, że nie będzie. Czym jeździsz, mógłbyś również pokazać autko oraz jaki był twój pierwszy samochód. Pierwszy samochód, no to stricte zależy jak na to patrzeć, bo pierwszy samochód, jakim jeździłem tak więcej rzeczywiście, to była Skoda Roomster 1.6 diesel bodajże. Tak, to był diesel. Macie tu gdzieś zdjęcie pewnie. No, niezbyt ciekawy samochód, aczkolwiek bardzo fajnie się w nim spało i robiło wagary w szkole, <laughs> więc to naprawdę bardzo dobrze wspominam w tym samochodzie. Drugie moje auto to była Mazda trójka, to był hatchback. Było 1.6, 100 chyba 10 koni i też niestety diesel, aczkolwiek bardziej się zbierał i też było fajne autko. Natomiast to nie były samochody stricte jakby moje, tylko bardziej taty powiedzmy, nie? Natomiast taki prawdziwy już mój samochód, na który jest rzeczywiście na mnie zapisany, ja jestem w dowodzie i ja płacę tylko sam za niego składki, no to to jest moja obecna Toyota MR2 trzeciej generacji. I w sumie chodźcie, pokażę wam co i jak może.
No i jest tutaj pod maską, oryginalnie tu jest 1ZZ silnik 140 koni, 1,8 litra, a ja tutaj przesłapowałem na 1,8, to jest 2ZZ, to masz 192 konie stokowo. Ja jeszcze tutaj mam, gdzieś tu może będzie widać customowy wydech, nie za bardzo tu widać, ale są dwie rury. Nie będę ukrywał, ogień z rury poleciał, było testowane od 0 do 100 i tu, jak zobaczycie, tu, ale tam, tu gdzie pokazuję, tu jest pęknięcie, no rura pękła, <laughs> rura trochę pękła i musi auto pojechać do mechaniora, żeby to zaspawał, od razu wymienić filtry, oleje i znowu będzie jeżdżone, także no. No tak się prezentuje w środku. Kiedyś może jakiś materiał zrobię o tym samochodzie, bo fajny, fajny jest, podoba mi się. Tu mam taką małą poćtę z Chainsawmana, a tu mam nawet Miku malutką, także jak w domu się czuję normalnie. I tu mała MRK jeszcze, mała Miku, także...
No bardzo dobra robota.
Pytania do Q&A. Jakie jest twoje top 3 eventów we WOcie? No mi się wydaje, że najlepsze eventy we WOcie to było tak. IS-8 Bal, nie wiem czy ktokolwiek z was jeszcze to pamięta, ale to był przezajebisty tryb moim zdaniem. No IS-8 na mapie księżycowej był super, to jest top of the top. Na pewno event był fajny też z wyścigiem czafików, super event, naprawdę też mi się podobał. No a z takich innych eventów w sumie, bo to w sumie też to jest event, to czarny rynek można powiedzieć i tego typu licytacje. Zawsze lubiłem tę taką chwilę niepewności, jaki czołg będzie dostępny i za ile, nie? Zawsze lubiłem ten moment, więc jakby to jest pewnie mój ulubiony event we WOcie, także czekam. O, i skrzynki również, no, świąteczne, to jest super event. Już mogę?
Ej, bo słyszę coś! Coś słyszę, a nie widzę!
Jedzie!
Gdzie?
Jedzie!
No nie, no to nic nie jedzie, <laughs> no czemu mnie w wała robisz, no? Czy uważasz, że WOT kiedyś był lepszy niż aktualnie? To jest ciężkie pytanie, bo wiele osób uważa, że WOT kiedyś był lepszy i wydaje mi się, że jest to kwestia bardziej nostalgii i tego, że x lat temu rzeczywiście pamiętali tą grę lepiej. No bo było to powiedzmy w 2015 roku, kiedy jeszcze nie było pandemii, tej wojny i tego wszystkiego, no to rzeczywiście mogli ludzie sobie zapamiętać WOTA lepiej. Aczkolwiek ja uważam, że WOT jest lepszy niż kiedyś. No sorry, grafikę mamy lepszą, okej. Mamy lepsze mapy, więcej czołgów, fajne rozgrywki są, nowe tryby, eventy. No według mnie naprawdę WOT obecnie jest lepszy niż był kiedyś. Kiedyś to były totalne nudy i dosłownie raz na pół roku coś się zadziało w starym WOcie. Obecnie naprawdę jest taki ścisk, że czasami aż nie ma czasu zrobić wszystkich eventów i ja uważam, że obecny WOT jest o wiele lepszy. Czy chciałbyś powrotu niektórych starych map? Jeżeli tak, to jak? Wiesz co? Powiem Ci tak, moim zdaniem jedyną mapą, którą chciałbym jeszcze zobaczyć, albo nie, dwiema mapami, dwie mapy, które chciałbym jeszcze zobaczyć we WOcie kiedykolwiek, to jest mapa Port, moja najukochańsza po Himmelsdorfie mapa. Uwielbiałem tą mapę, to była taka miejska, trochę taka właśnie portowa, no w końcu nazwa port, nie? Jakby nie patrzeć. A druga mapa to jest Smocza Grań. Piękna japońska mapa, albo chińska, nie pamiętam, naprawdę bardzo, bardzo, ale to bardzo otwarta mapa i bardzo ją lubię. Pytanie mam jedno, gdzie opakowanie po jedzeniu i dźwig w tle? Dźwigu nie ma, więc...
Spierdalaj, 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 spierdalaj.
A co do opakowań po jedzeniu, ja przez te 2 miesiące, kiedy zadawaliście te pytania, ja zrobiłem remont pokoju. I ja nie mam gdzie tych pudełek trzymać tutaj, no. Nie, nie mam. <laughs> No nie mam, no. Czy podejmiesz się wbijania polskich czołgów? <laughs> I dlaczego nie? Jeżeli zrobię już wszystkie linie i powiedzmy WOT już powie, ej, nie dodajemy już żadnych nowych linii, no to wtedy polskie czołgi za Free Expa będą robione, tak? A tak to nie, <laughs> nie ma opcji. Podejmiesz się zmarkowania krana? Dobra, ale musicie mi wyjeżdżać super koniem bokiem, ok? Okej. Jaka była twoja pierwsza dycha i pierwsza premia? Znaczy chyba chodzi o premkę, więc generalnie tak. Pierwsza dycha, jaką miałem, to był IS-7 i byłem zakochany w tym pojeździe. Naprawdę rewelacja. Natomiast pierwsza premka, taką pierwszą, którą sobie kupiłem, jakkolwiek za chyba wtedy pieniądze realne, no to była Matilda Black Prince, czyli Brytol 5 tieru, który no nie jest zbyt dobry nawet jak na dzisiejsze czasy, aczkolwiek dalej mam do niego sentyment, no bo jakby nie patrząc, on zaczął historię w moim garażu wotowym, a natomiast pierwsza premka 8 tieru jest to IS-6, którego zmarkowałem na szczęście, no i pamiętam, że był to pojazd, który chciałem na urodziny dostać właśnie od rodziców i pamiętam, ile razy mnie tata przekonywał, było, że no ale to jest w grze i po co ci to, nawet nie dotkniesz tego czołgu i tak dalej. Ja mówię, ja chcę ISA 6, ja chcę ISA 6, ja innego nie chcę czołgu, nie? Także tak, IS-6 Na zawsze w moim serduszku. Czy chciałeś zająć się modelarstwem? Generalnie powiem wam tak, z modelarstwem to ja zawsze mam taki problem, że mi się łapy trzęsą, a po alkoholu to jestem zbyt pijany. I kiedyś robiłem, nie wiem czy ja tu mam jeszcze takie, chyba nie mam, aczkolwiek gdzieś miałem jeszcze takie malutkie czołgi z papieru robione. Pamiętam, mam je gdzieś tutaj? Nie mam, ale znalazłem perukę irokezową, czekajcie. Super, wyglądam jak z jakiegoś gówna anime. Także nie próbuję się zajmować, bo nie mam do tego rąk i cierpliwości. <coughs> Ale kurzu, kurzu. Co sądzisz o Girls und Panzer?
I to jest to? Kropka w kropkę. Jakby wyszedł z fabryki. A jaki brzydki. No nic, najważniejsze, że działa. I tu jest mały problem. Nie działa. Kurwa mać!
Oglądam. Girls und Panzer zacząłem oglądać z kumplami i muszę wam powiedzieć, że jest to <laughs> naprawdę fajne anime. I takie, jestem na pierwszym sezonie i uważam, że takie na spokojnie 7,5, nawet w porywach do 8 na 10 jestem w stanie dać. Bardzo fajne anime i czekam na kolejne kolaby Girls und Panzer z World of Tanks. Ten Tiger 2H i BT-42 wyglądają na tyle podobnie, że one muszą być w wocie. Z Girls und Panzer rzecz jasna. Czekam bardzo. Kiedy będzie L60 na HE? Kiedy jakiś zlocik i może tripy po mieście? Małpki Sosaki pozdrawiają. Ej, nie jestem pewien, ale najprawdopodobniej na awatarze jest Mazda dwójka, jeżeli dobrze pamiętam, i chyba na Osace, no właśnie, na Osace chyba z wami nawet gadałem. Więc jeżeli to wy, to pozdrawiam serdecznie. Jeżeli rurę wydechową naprawię i będę miał paliwo, możemy jechać na zlocik, na przejażdżkę po mieście, nie ma problemu, ja bardzo chętnie. Czy masz jakieś porady na masę? <laughs> Dziwnie się złożyło, ale mam tu pusty sos czosnkowy akurat. <laughs> Więc to jest jedyna odpowiedź na twoje pytanie. <laughs> Kiedy miesiąc miodowy z Hallakiem? Kiedy Hallack zmarkuje tortoisika, to możemy pomyśleć.
Kurczę, zapachniało mi białą kiełbasą.
Czy lubię śliweczki w czekoladzie? Słuchajcie, wydaje mi się, że mowa jest o jadalnych śliwkach w czekoladzie, a nie typowo śliwkach hallakowych. Więc <laughs> tak, śliwki w czekoladzie lubię. Kiedy najgorsza gra o czołgach EP4? Z najgorszą grą o czołgach mam taki problem, że muszę znowu ją zainstalować na kompa, żeby przejść do tego etapu, gdzie wcześniej byłem, żeby historia szła dalej. A nawet w tym laptopie, który mam obecnie, no nie ma stacji dysków. I mam tą przenośną stację dysków, ale nie chce mi się w to gówno po prostu dalej grać. Ja wiem, że wy czekacie na to najgorszą grę o czołgach. Ja ją mam przygotowaną specjalnie, w sensie mam pudełko, nawet widzę je tutaj fizycznie, więc kiedyś na pewno będzie, aczkolwiek kiedy, no zobaczymy, może w tym roku się pojawi. Czy lubisz dźwig Makłowicza?
Dźwig.
Ja mam lepszy. W sensie to jest żuraw, żeby nie było. To jest żuraw, to jest lepsze niż dźwig. Czy jesteś pewien, że to żuraw, a nie dźwig? Nazwij mnie głupim, ale moim zdaniem to na 100% dźwig. Nawet to sprawdzę, nawet to sprawdzę. O, no i co? Widzicie? Wpisałem Lego żuraw budowlany. Proszę. Jak? Jak dźwig gąsienicowy? To trzeba, to coś tu trzeba zmienić, to niemożliwe. O, dźwig żuraw budowlany, to jeszcze w miarę jestem w stanie się zgodzić, ale nie, że sam dźwig, nie ma opcji, to oni są pomyleni. Jakie masz najśmieszniejsze zdjęcie zapisane na telefonie? Ja z Sejakiem. Nie wiem, no mam tyle tych zdjęć, że takie postanowiłem pokazać. Jak myślisz, czy WOT upadnie? Znaczy prędzej czy później na pewno, aczkolwiek wydaje mi się, że jeszcze długo, dużo, naprawdę długo, długo przed nami jeszcze, żeby jakkolwiek WOT upadł. I to naprawdę, aż myślę, że tak długo, że ja jeszcze emerytem będę i to jeszcze World of Tanks będzie działał. Mam wrażenie tak jakoś, ale czy tak będzie, no nie wiem. WOT Blitz czy WOT? Nie, zdecydowanie WOT. Zdecydowanie WOT, nie chcę rakietowych czołgów.
Co to kurwa jest?
Adam Małysz. No dobrze, wspaniale.
Krótka piłka, krótko i na temat. Chuj im w dupę.
Czy będzie jakiś kolab z Dawidem Wójcikiem, Jasperem oraz kiedy top 5? Top 5 się smaży, więc będzie niedługo. Po randomizerze, może chwilę przed. Natomiast z Jasperem kolab to jest moje marzenie. Z Hallackiem rzeczywiście kolab to jest jedno, ale z Dawidem Wójcikiem, Jasperem zdjęcie chociaż zrobić, czy pogadać chwilę. Naprawdę to jest prawdziwe marzenie, no.
Gratulacje, użytkowniku! Zostałeś wybrany jako dzisiejszy zwycięzca darmowego iPhone 6s, PlayStation 4 lub Samsung Galaxy S6. Kliknij OK, aby wybrać nagrodę, zanim zdobędzie ją ktoś inny.
Dokąd nocą tuptajesz? Do...
AMX CDC.
Czy miałeś dziewczynę? Mam, Miku, leży tam sobie spokojnie. Nie chce mi się po nią wstawać. Wiecie, jak Miku wygląda. Czy na mój wiek 15 lat jestem dobrym graczem? Oczy mi staty jak multi. Nick Tutuslaw.
Ale no to co zrobiłeś na... Ja bym ci coś powiedział, ale nawet nie chcę mówić, bo sam wiesz, co zrobiłeś.
Żółty, czy zawalczysz na Fame MMA? Ej, tak szczerze jakbym miał powiedzieć i miałbym propozycję realną na Fame MMA, to bym wziął udział, nie? Żeby mieć rozgłos chociażby. Ale <laughs> nie mam możliwości, znaczy nie mam jakby... Z kim? Z kim ja bym miał walczyć? Co, z Multim? Multi chyba jest za chudy na mnie. On by musiał masę robić co najwyżej, albo nie wiem, z kim jeszcze. Kolmi Piotr też za chudy, Hallack za stary, Faja za stary. Nie ma takiego odpowiednika mojego chyba. Może Pawian co najwyżej. No ale tak to chyba nie ma <laughs> nikogo.
Czy żałujesz bycia youtuberem? To dziwne pytanie, <laughs> ale w sumie czemu miałbym żałować? Nie, śmiesznie jest. Jest community fajne, można się pośmiać, można fajne filmy porobić. Czasami rzeczywiście mi czasu brakuje, bo chciałbym odpocząć, czy nie wiem, pograć zwykłego wota nawet, to wiem, że muszę usiąść i zrobić film. To jest może jedyny minus, a tak to nie żałuję szczerze wota, nie, jakby łączę trochę tego wota, co by nie mówić, po prostu na live'ach chociażby z przyjemnością i z zrobieniem czegokolwiek kontentu, więc nie, nie żałuję, zdecydowanie nie. Lubisz żółwiki? To jest w ogóle najbardziej jakby lajkowany post, ale <laughs> tak, lubię żółwiki i na pewno żółwika będę markował w przyszłości. Tortoisa z garścią śliwek w czekoladzie, no. Jeszcze brakuje hallacka do Plutonu, ale tak, zmarkuję. No i pytania mi się skończyły, słuchajcie. Nie ma tu nic więcej ciekawego. Po obejrzeniu Q&A mam nadzieję, że wam się podobało. W niedzielę będzie jeszcze przegląd grupy, a w przyszłym tygodniu spodziewajcie się największej premiery zaraz po Icebergu w tym roku, czyli coś, na co czekacie już kilka ładnych lat. Mam nadzieję, że randomizer wam się spodoba. Natomiast mam nadzieję, że ten film wam się spodobał i zachęcam do zostawienia lajka oraz suba. Dzięki, do usłyszonka w następnych filmach. Nie.
To znaczy JD, jebać disa. O, a, widzicie?